Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, Darek Barski.
Witam, Marcin Bochenek.
Słuchajcie, dzisiaj się łączymy z Wami, czy też nagrywamy film, ponieważ ruszamy z projektem Flat for Flip. Jest to projekt, który wprowadzamy na rynek polski, projekt nowego tokena N F T związanego z branżą nieruchomościową. Ale dlaczego z nieruchomościową? Dlatego, że postanowiliśmy połączyć świat cyfrowy ze światem nieruchomości i osoby, które zarabiają na rynku kryptowalutowym między innymi, czy też na rynku finansowym i szukają stabilizacji dla zarobionych pieniędzy. Chcemy połączyć z osobami, które znają się na rynku nieruchomości, a szukają finansowania. Dlatego też naszą misją jest połączenie tych dwóch światów. Chcemy, aby te osoby ze sobą współpracowały, aby wspólnie osiągały sukces, pomnażały majątki. Osoby, które są na rynku nieruchomości, miały okazję na pozyskanie finansowania, z którym teraz jest coraz trudniej, dlatego że WIBOR jest dość wysoko w Polsce, banki ograniczają możliwość finansowania, natomiast jest dużo gotówki z zagranicy, osób, które działają na rynkach finansowych i chętnie by zainwestowały w rynek nieruchomości, tylko nie wiedzą jak i nie wiedzą gdzie. Dlatego budujemy społeczność, społeczność, która będzie skupiona wokół Flat for Flip, po to, aby można było wspólnie zarabiać pieniądze. I teraz w tym nagraniu chcemy Wam opowiedzieć o naszym projekcie, chcemy Wam powiedzieć, co go wyróżnia na tle innych projektów, dlatego też pierwsze takie informacje na temat tego, co wyróżnia nasz projekt na tle innych projektów, powie Wam Marcin. Będziemy się uzupełniać informacjami, także będziecie teraz mieli pełną wiedzę. Potem Was będziemy zapraszać na nasze webinary i live'y i też do zadawania pytań. Także Marcin, co wyróżnia nasz projekt Flat for Flip na tle innych?
Jasne, dziękuję za głos. Przede wszystkim nasz projekt N F T Flat for Flip nie jest awatarem, który możemy sobie ustawić na Instagramie, na Twitterze czy gdzieś na innych social mediach. Tak naprawdę nasz projekt N F T daje Wam dostęp do eks-, grupy eksperckiej osób związanych stricte z branżą nieruchomości. Yy, Dodatkowo, jako pierwszy projekt na świecie dajemy trzy procent od każdej transakcji na Waszym apartamencie N F T. Żeby dostać dostęp do takiej możliwości zarabiania tych trzech procent, trzeba się zapisać na naszą whitelistę. A więcej na temat whitelisty może powie Darek.
Tak, jeszcze dodałbym tylko jedną rzecz, że tak jak jest możliwość dla osób, które działają na rynku nieruchomości, zapisać się do naszego projektu, aby mieć dostęp do finansowania ich różnych projektów inwestycyjnych, ponieważ ten świat kryptowalut i finansowy ma dużo środków finansowych, które chcą przeznaczyć na inwestycje. Także to są dwie grupy, grupy tych, co się znają na inwestycjach nieruchomości, szukają finansowania albo mają możliwość zarabiania przez wiedzę, którą posiadają, z tymi osobami, które są w świecie cyfrowym. I tak naprawdę to, co powiedział Marcin, czyli o tych korzyściach płynących z naszego projektu i wyróżnikach, trzy procent od każdej transakcji na Twoim N F T apartamencie będzie dostawała osoba, która kupi nasz N F T na rynku pierwotnym, czyli na tak zwanym presale'u. Żeby się na nim znaleźć i można było wymintować nasz N F T, trzeba być na whiteliście. Whitelista to jest taka lista, która jest listą pierwszeństwa zakupu N F T.
Dlatego, że my mamy ich tylko siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem, a w związku z tym, że może być duże zainteresowanie tym projektem, ponieważ to jest pierwszy projekt w Europie, jeżeli nie na świecie, który daje ten pasywny dochód trzy procent z każdej transakcji, to budujemy taką listę zainteresowania. Na tej liście musicie podać swoje imię, nazwisko lub nick oraz adres portfela, który będzie potem zmaczowany z tym, który będzie w presale'u mintował nasze N F T. Wiem, że trochę sformułowań jest może dziwnych, może takich, których nie znacie. O tym wszystkim dowiecie się później albo Wam będziemy po prostu tłumaczyć. Natomiast chciałbym, żeby Marcin też powiedział o tym, dlaczego projekt N F T jest ciekawy, a Flat for Flip może być później na giełdzie i co się może dziać z ceną naszego tokena. Także Marcin, oddaję Ci głos.
Jasne. Tutaj jeszcze, Darku, dodałbym przede wszystkim informację na temat ceny odnośnie e, zakupu poprzez pre-sale i, i poprzez zapisywanie się na naszą whitelistę. A zapisując się na whitelistę i mm, dokonując bezpośrednio mintu naszego produktu, gwarantujemy sobie cenę zero przecinek dwa Ethereum. W późniejszym etapie, gdy, ta, gdy nasze N F T trafi na giełdę, ta cena na pewno będzie inna. Zwróćmy tutaj teraz uwagę na nasze projekty, które, na, na projekty, przepraszam, które, które z-, mm, działają już dzisiaj na rynku. Tutaj najpierw Darek nam pokaże projekt z naszego rynku lokalnego, Fancy Bears Metaverse. To jest polski projekt zrobiony przez mm, chłopaków z Polski. A tutaj chcieliśmy Wam pokazać, jak może mm, rosnąć cena, tak naprawdę fluktuować. Więc tak, w styczniu, mm, gdy chcieliśmy nabyć jeden, jedno N F T Fancy Bears Metaverse, mogliśmy to zrobić na giełdzie OpenSea za zero przecinek dwa Ethereum. A jeżeli byśmy się zapisali wcześniej na, na pre-sale, tak o, o czym tutaj wspominał również Darek, moglibyśmy dokonać zakupu za zero przecinek piętnaście Ethereum. W szczytowym momencie cena za jeden N F T Fancy Bears Metaverse wynosiła powyżej jednego Ethereum. Dzisiaj to jest około zero przecinek sześć, z tego co pamiętam. Tak, tak, zero przecinek sześć, zero przecinek sześć Ethereum. To nam pokazuje tak naprawdę, że pomimo tego, że nie sprzedaliśmy, załóżmy, naszego N F T w szczytowym momencie, nadal dało nam jakby czterysta procent zwrotu z naszej inwestycji, prawda? <clears throat> Pokażmy również drugi projekt, Bored Ape Yacht Club. To jest tak naprawdę taki prekursor, y, projektów N F T. Wiele, wiele osób się na nich wzoruje. Um, wiele gwiazd również, między innymi Post Malone, a Justin Bieber również posiadają takie, mm, takie N F T. Zwróćmy uwagę, jak u nich wyglądała cena na przestrzeni w sumie cza-, całego czasu, kiedy powstał projekt. Mm, tutaj, Darku, musisz najechać bardziej, żebym zauważył cenę, ale z tego co pamiętam, t-, w tym miejscu już będzie około jednego, tak, tak, około jednego Ethereum. Tak naprawdę ten projekt bardzo, bardzo szybko się rozwijał. W momencie, mm, w momencie jakby pre-sale'u możemy dotrzeć do informacji, że ten projekt był po zero przecinek dwa Ethereum, czyli tak samo jak nasz, nasz projekt. Później bardzo szybko podrósł do trzech Ether, do trzech, do trzech Ethereum, przepraszam. W tym momencie W tym momencie projekt kosztuje, tutaj w szczytowym momencie akurat, w którym pokazałeś, dwa, dwa, trzy miesiące temu kosztował, kosztował sto trzydzieści Ethereum, dzisiaj kosztuje osiemdziesiąt. Więc to pokazuje, jaki duży wzrost tak naprawdę z naszej inwestycji możemy tutaj zrobić za pomocą, za pomocą N F T.
Tak jest, to tylko pokazuje, że to może być jeden ze sposobów na to, żeby zarabiać w tym projekcie <clears throat> dodatkowo, czyli posiadając nasze N F T możemy zarabiać na wzroście kursu. Trzeba tylko jeszcze o tym pamiętać, że dokąd posiadacie N F T nasze, to macie dostęp do tej społeczności, czyli jeżeli jesteście dość aktywnymi inwestorami na rynku nieruchomości albo też macie finansowanie dodatkowe, które możecie przeznaczyć na inwestycje w nieruchomości i na tym zarabiać, to aby być w tej społeczności, to jedno N F T musicie mieć zawsze u siebie w portfelu. Dlatego też zachęcamy do tego, aby jeżeli planujecie zakup nowego N F T, czy też wejście w nasz projekt, kupić sobie dwa czy cztery, w związku z tym, że jedno sobie zostawicie jako klucz do społeczności, a pozostałe N F T będziecie mogli sprzedać i potem czerpać dodatkowy zysk w postaci tych trzech procent z każdej transakcji na waszym N F T-owym apartamencie. To znaczy, że jeżeli dzisiaj sprzedacie za zero przecinek sześć, a za miesiąc za zero przecinek osiem, potem za dwa, za trzy, za cztery Ethereum, to wtedy z każdej takiej transakcji do Was jako właściciela rynku pierwotnego, na, który kupił na rynku pierwotnym nasze N F T, będzie wpływać trzy procent. Dlatego warto się zapisać na whitelistę i korzystać z tego, co może potem przynosić giełda, czyli ten wzrost kursu. Z giełdą jest też tak,
Również, o, przepraszam, że przerwałem, poruszyłeś temat odnośnie rozpoczęcia przygody z N F T, prawda? A tutaj to pytanie, które teraz nam się wyświetliło, czy lepiej kupować na rynku pierwotnym, czy na giełdzie, też tutaj warto, warto zaznaczyć, że każdy, każdy zakup powinniśmy rozpoczynać od dobrego researchu. Nigdy tak naprawdę nie, nie idźmy w kierunku, w kierunku hype'u, nie kupujmy danego projektu z tego powodu, że ktoś nam powiedział, że warto kupić ten produkt. Zawsze róbmy własny research, ponieważ niestety też w dzisiejszych cza-, w dzisiejszych czasach jest bardzo dużo skamów, które, które promują projekty, mm, które nie są na tyle wartościowe. A nasz projekt gwarantuje dowiezienie, mm, dowiezienie kontaktów do grupy eksperckiej. Dodatkowo, y, weryfikując dany projekt, powinniśmy zwrócić uwagę na zespół, który, który tworzy dany, dany produkt, prawda? A w naszym projekcie jest Dariusz Barski, którego już tutaj mieliście okazję poznać, jestem ja, Marcin Zduniak oraz Tomasz Smuc, który, którzy za-, zajmują się technologią blockchain, Oskar Korszeń, który jest community managerem oraz Andrzej Kozdęba, który pomaga nam stawiać, stawiać naszą stronę. A bardzo istotne jest to, że tak jak widzicie, pod naszym projektem podpisujemy się z imienia i z nazwiska. Każdy z nas długo pracował na nasze, na nasze nazwisko. Dodatkowo, dodatkowo również a, udostępniamy nasze zdjęcia. I takie projekty, w których widzimy dokładnie osoby, które stoją za danym projektem, takie, takie projekty wydają się dużo bardziej wartościowe i w takie projekty mm, lepiej zainwestować.
Dodatkowo ja bym dodał tylko jeszcze jedną rzecz, że zawsze te korzyści, które są z rynku pierwotnego, powodują, że zawsze kupuje się przed tym, jak to będzie na, na giełdzie. I to bardzo często ma podobne odzwierciedlenie jak w tradycyjnej giełdzie, która jest pewnie bardziej dostępna i, i większość z Was mogła mieć z tym do czynienia, czyli jeżeli kupowało się na rynku pierwotnym akcje danej spółki, to potem jak one debiutowały, to przeważnie ta cena w debiucie była wyższa, a potem jest kwestia tego, jaka była polityka spółki i jak pracowały wyniki finansowe na to, żeby ta wartość akcji szła do góry. U nas będzie bardzo podobnie, na presale'u cena będzie dwukrotnie niższa niż ta na takiej właściwej sprzedaży, więc będziecie mogli zakupić w dobrej cenie, gwarantując sobie, że za każde N F T, które będziecie mieli kupione na rynku pierwotnym, będziecie mieli trzy procent z każdej transakcji. Jeżeli chodzi o giełdę, to na każdej giełdzie, mimo tego, że jest zweryfikowane projekty, zdarzają się projekty, które są lepiej albo gorzej oceniane, na których jest większy albo mniejszy ruch. Pamiętajcie, że ważne, jaka stoi społeczność za danym projektem i wtedy będziecie wiedzieć, czy ten projekt będzie miał szansę odniesienia sukcesu, czyli te wyniki będą na tyle dobre, żeby cena rosła. Daliśmy też takie zapytanie, jak rozpocząć przygodę z N F T, czyli na to zwrócić uwagę, to Marcin o tym trochę powiedział. Jeżeli chodzi o to, jak sobie kupić takie N F T, jak założyć portfel, to o tym mamy osobne filmy, które będą na naszych stronach, na naszych fanpage'ach, na naszych społecznościowych portalach, na naszej stronie również będą odnośniki, więc jak będziecie zainteresowani samym projektem, będziecie chcieli zrobić pierwsze kroki, to będziecie mieli instrukcję, jak to zrobić krok po kroku. Marcin jeszcze za chwilę Wam powie, gdzie znaleźć informacje o projekcie, bo wiadomo, że te filmy będą się pojawiać, natomiast zawsze będziecie mogli jeszcze znaleźć dodatkowe aktualizacje i aktualności na naszych profilach.
Dokładnie. W celu, aby uzyskać informacje na temat wszystkich informacji, tego, co będziemy, z czym będziemy działać, jakie nowe rzeczy będziemy dowozić, w jaki sposób będziemy rozwijać naszą społeczność. A śledźcie nas na naszym Facebooku, na naszym Instagramie, na LinkedInie, na Twitterze, ale przede wszystkim na Discordzie. Zawsze na Discordzie informacje idą w pierwszej kolejności, tam jest ta nasze całe community, które żyje, które tak naprawdę cały czas się wymienia nowymi informacjami, a także zdecydowanie na tych platformach, o których, które teraz wymieniłem, możecie nas śledzić.
Tak jest i pamiętajcie, że Flat for Flip to siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem apartamentów, które można będzie kupić sobie w presale'u, jeżeli będziecie na whiteliście. Zapisujcie się na whitelistę, wtedy sobie zagwarantujecie trzy procent na każdej transakcji z waszego N F T. Jest to pierwszy projekt w Europie, jeżeli nie na świecie, który taką możliwość daje, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Oglądajcie nasze profile społecznościowe, bądźcie na bieżąco z tym, co się dzieje i już niebawem dowiecie się, ile będzie kosztować nasz, nasz token i jak wejść w jego posiadanie. Dzięki wielkie za dzisiaj, wszystkiego dobrego dla Was i do zobaczenia.
Dzięki, na razie, cześć.